Jednym z takich ważnych punktów niezrozumienia, za które Jan Paweł II jest krytykowany mocno, zwłaszcza przez stronę lewicową, to to, że nie popierał teologii wyzwolenia, że był krytyczny wobec teologii wyzwolenia. Nawet też niektóre prawicowe kręgi uważały znowu, że jest zbyt, zbyt przychylny. Prawda jest taka, że Jan Paweł II widział, że teologię wyzwolenia, bo ich było rozliczne, ich było wiele, to nie była jedna ustalona teologia wyzwolenia, były stworzone przez wielu z Ameryki Łacińskiej księży, którzy uczyli się na zachodnich uniwersytetach w latach 60. i uczyli się języka marksistowskiego i marksistowskiej analizy. I stosowali ją do życia Kościoła. Jan Paweł II, który znał marksizm i komunizm jak w realnym wydaniu, uważał, że jest to zły opis, fałszywy, bo widzieliśmy w Europie Wschodniej, do czego taki opis prowadzi w realnym życiu. Natomiast problem realny jest rzeczywisty, to znaczy niesprawiedliwość społeczna, to znaczy życie w nędzy milionów ludzi przy bogactwie niezasłużonym, przy wielkich latyfundiach. Tu nędzarze, którzy nic nie mają, tu latyfundia, miliony hektarów, które leżą odłogiem. Tu fawele przy tych miastach milionowych, gdzie tylko narkotyki i gangi są szansą do robienia się, nie ma służby zdrowia, nie ma edukacji i pałace, rezydencje osób, które właśnie często w sposób bardzo wątpliwy, uczciwie dorobiły się niewiarygodnej fortuny. To był problem oczywiście, to jest nadal problem. Jan Paweł II głęboko był mu poświęcony, ale budował teologię wyzwolenia w inny sposób. Celem nie była walka z imperializmem, walka z kapitalizmem, wyniszczenie klasy kapitalistów, kułaków, jak to było w Związku Radzieckim, ale budowanie solidarności z ubogimi, budowanie solidarności między ubogimi. Poprosił kardynała Ratzingera, że opracował instrukcję o niedomaganiach teologii wyzwolenia, pokazując płyciznę teologiczną i agresję wpisaną, strukturę walki na wyniszczenie wpisaną w wiele teologii wyzwolenia, ale zarazem potem poprosił, żeby napisał Ratzinger instrukcję o pozytywnych aspektach teologii wyzwolenia, o tym, co jest w nich chrześcijańskie i głębokie.
I tą teologię potem formułował wyzwolenia swoją jako teologię solidarności, w której oczywiście mówił o walce, ale mówił w taki sposób, to na przykład w Gdyni w 1987 roku. Powiedziałem, solidarność musi iść przed walką. Dopowiem, solidarność również wyzwala walkę, ale nie jest to nigdy walka przeciw drugiemu. Walka, która traktuje człowieka jak wroga i nieprzyjaciela i dąży do jego zniszczenia. Jest to walka o człowieka, o jego prawa, o jego prawdziwy postęp. Walka o dojrzalszy kształt życia ludzkiego. Wtedy bowiem to życie ludzkie na ziemi staje się bardziej ludzkie, kiedy rządzi się prawdą, wolnością, sprawiedliwością i miłością. I to temu poświęcił ogromną część swojego pontyfikatu. I tak powstawała w Polsce Solidarność wedle tych słów. Myśmy nie walczyli z komunizmem, nie chcieli zniszczyć komunistów. Broniliśmy godności ludzkiej, bo byłem w ten ruch zaangażowany jeszcze jako człowiek świecki, głęboko zaangażowany. I broniliśmy godności, chcieliśmy poszerzyć przestrzeń wolności i prawdy w życiu publicznym. To było nasze dążenie. To dawało też siłę i dawało też wielką radość.